Czy rolować pasmo biodrowo-piszczelowe? Niektórzy uważają, że nie. I te osoby można podzielić na tych, które mają argumenty i na te, które nie mają. Te osoby, które mają argumenty za tym, żeby nie rolować pasma biodrowo-piszczelowego, mówią o tym, że człowiek nie jest w stanie wygenerować tak dużej siły, by to pasmo biodrowo-piszczelowe rozluźnić. Ale wszyscy zapominają o jednej, bardzo ważnej rzeczy. Ja nazywam się Paweł Matner, jestem fizjoterapeutą i trenerem biegania. Uczę ludzi biegać i wyciągam biegaczy z kontuzji. Organizuję również obozy biegowe i dzisiaj właśnie opowiem Tobie, o czym tak naprawdę wszyscy zapominają i czy faktycznie rolować, czy może nie rolować pasma biodrowo-piszczelowego. Zapraszam do oglądania. Jednym zdaniem mogę skwitować cały odcinek i po tym moglibyśmy tak naprawdę skończyć. A mianowicie, nie da się wypreparować, nie jesteśmy w stanie wymasować tylko jednej struktury, tylko jednej tkanki, podczas gdy rolujemy bok uda. To jest niemożliwe. Nie robimy przecież tutaj anatomii sekcyjnej, nie preparujemy tylko i wyłącznie jednej struktury tkankowej, a robimy automasaż, a dokładnie masujemy, rolujemy boczną część uda i wszystkie tkanki, które tam się znajdują. No bo przecież po bocznej stronie uda nie biegnie tylko gruba, ścięgnista struktura powięziowa, którą nazywamy pasmem biodrowo-piszczelowym. Są tam też inne tkanki, które wpływają chociażby na nasz staw kolanowy, który może Cię boleć. Jeżeli myślimy o rolowaniu boku uda, to też przecież rolujemy m.in. naprężacz powięzi szerokiej, mięsień obszerny boczny uda, przegrody międzymięśniowe, mięsień pośladkowy wielki, średni oraz mięsień dwugłowy. Czyli te wszystkie tkanki rolujemy, myśląc o rolowaniu pasma biodrowo-piszczelowego. Gdy rolujemy bok uda, to rolujemy, masujemy te właśnie tkanki, a nie tylko jedną wypreparowaną sekcyjnie, anatomicznie <laughs> tkankę, o której ciągle myślicie, myśląc, mówiąc, że rolujemy samo pasmo biodrowo-piszczelowe. Nie. Rolujemy wszelkie tkanki znajdujące się z boku uda. Kawa! Matnera! Kawa! Matnera! Kawa! Matnera! Da ci powera. I teraz pytanie do Ciebie. Jeżeli mnie obserwujesz, oglądasz już dłuższy czas, to znasz odpowiedź. A jeżeli nie, to zobaczymy, czy dobrze trafisz. Kiedy należy się rolować? Przed czy po treningu? Napisz proszę w komentarzu, kiedy należy się rolować. Przed czy po treningu. Jeżeli chciałbyś między innymi nauczyć się rolować właśnie technik rolowania, technik automasażu, technik masażu w parach, czy chociażby ćwiczeń wzmacniających na pośladki, ćwiczeń poprawiających ruchomość, ćwiczeń poprawiających stabilność, stabilizację i bezpośrednio wpływających na Twoją technikę biegu. Nauczyć się biegać treningi interwałowe, treningi crossowe, czy chociażby popracować z grupą fizjoterapeutów, osteopatki, trenerki CrossFit w Portugalii, słonecznej Portugalii, to kliknij tutaj w opisie Zobacz więcej i tam zapisz się na drugą edycję obozu biegowego w Portugalii 12 do 20 luty 2022. Zapisy już wystartowały, 18 osób jest już zapisanych. Z tego większą grupę stanowią osoby, które były niedawno ze mną na obozie właśnie w Szklarskiej Porębie. Skoro one się zapisały, to znaczy, że obozy są świetne. Zapraszam Cię i widzimy się w Portugalii.
Kiedy ja mówię obóz, wy mówicie? Obóz! Obóz! Pozdrawiamy wszystkich tych, co pracują dzisiaj. Tak jest.
Skoro już rozmawiamy o ITBS, czyli o paśmie biodrowo-piszczelowym, o zapaleniu na przykład pasma biodrowo-piszczelowego, zespole tarcia pasma biodrowo-piszczelowego, bo tak na tą kontuzję się również mówi, to jeżeli już to mamy, to co powinniśmy zacząć robić? Jeżeli przyczyną są osłabione mięśnie pośladkowe, to powinniśmy się skupić na mięśniach pośladkowych, między innymi pośladkowy średni, który odpowiada za stabilizację miednicy, i pośladkowy wielki, który odpowiada za wyprost w stawie biodrowym, czyli chociażby ten długi, płynny, dynamiczny krok biegowy. Kolejna sprawa, jeżeli mamy ograniczoną ruchomość w stawie biodrowym, to również powinniśmy zadbać o tą ruchomość w stawie biodrowym, bo jeżeli ruchomość rotacyjna w stawie biodrowym jest ograniczona, to ta ruchomość próbuje zostać przejęta przez staw kolanowy, a staw kolanowy nie powinien pracować w jakikolwiek sposób rotacyjny, bo jest stawem zawiasowym i powinien pracować zgięcie i wyprost. I wówczas może to doprowadzić do przeciążeń struktur zlokalizowanych w okolicy kolana, w tym między innymi pasma biodrowo-piszczelowego. Jeżeli na przykład przyczyną Twojej kontuzji, Twojego bólu w okolicy kolana jest chociażby słaba praca stopy, mała stabilność, brak umiejętności odwodzenia palucha, to zadbaj o ćwiczenia na palce, zadbaj o ćwiczenia na Twoją stopę. Bo stopa podczas biegu ma bardzo dużo razy kontakt z podłożem, od 600 do 500, od 650 do 850 razy Twoja stopa na jednym kilometrze uderza o podłoże, więc warto zadbać o stopę, bo jest to też pierwszy kontakt Twojego ciała, który zbiera informacje o pozycji Twojego ciała, o rozmieszczeniu w przestrzeni, o tym, jak powinna wyglądać Twoja technika biegu i Twoja postawa ciała, bo stopa jest jednym z narządów właśnie zbierających informacje do mózgu, a mózg wykonawczo działa tutaj w taki sposób, że ustawia Twoją sylwetkę w przestrzeni, a Twoja sylwetka to Twoja technika biegu, Twoja technika biegu to oczywiście brak bądź kontuzje, no i oczywiście wyniki, dobre wyniki na mecie. Na koniec polecam Tobie film, który otworzy Tobie szeroko oczy. Film, który musisz zobaczyć i musisz wdrożyć do swojego biegania. Są tam sprawy nieoczywiste, to o czym mało kto mówi, a jak mówią, to mówią błędnie. Ten film znajduje się tutaj. Z Tobą był Paweł Matner, fizjoterapeuta, trener biegania. Biegajcie i bądźcie zdrowi. Do zobaczenia. Cześć!